Elo, witam wszystkich serdecznie. Tu nie patrzcie, bo kurwa tutaj gram se order. Tu miałem w orderku oczywiście, wiadomo, co innego mogłem robić. A tak ostatnio, kurwa, powiem wam, co tak na boku, że z uwagi na to, że skończyłem znajomość z dwoma osobami, którzy oczywiście również dołączają do grafiki, która jest za tłem. No widzicie, to jest po prostu cyrk. Tam jest miejsce dla klaunów. A dziś w programie, jak to mówią profesjonalni kurwa dziennikarze, sobie podłączę pierw kurwa tym to, no bo coś się ruszy, to kurwa, nie wiem czy, o kurwa, mój nadgarstek. Jakoś lepiej chodzi. Dobra, wyjebane w to. Dziś w programie. Czekajcie, kurwa. Muszę sobie zobaczyć, co tam miało być w tym programie dzisiaj, kurwa. Przepraszam was za tą niekompetencję. No wyjebane mam, co to za różnica, w jaki sposób to powiem. Dzisiaj tak. Dzisiaj porozmawiamy o zjawisku autogazu, czyli samoistnego gaszenia się. No, autogaz występuje w momencie, kiedy my próbujemy, przepraszam, bo ja wychodzę z gierek, zamiast się dawać gasić. Kiedy próbuje się gasić, ale w rezultacie tych prób samemu się gasi, że jesteście, sami się gasicie w skrócie. Oraz typowe błędy podczas próby gaszenia i jak wygląda gaszenie właściwe. To jest bardzo trudny temat. Tutaj rozpocznę was z moim napojem, który nawodni me podniebienia. Dzisiaj was zaskoczę. Walę żubra. Dlaczego walę dzisiaj żubra? Moja statystyka, kurwa, jechałem do sklepu, chciałem sobie kupić kilogram sera cheddar i kurwa pół kilo piersi z indyka. Oczywiście bez konserwantów. W składzie pierś z indyka, tam gorczyca i coś jeszcze. Oczywiście bez order. Z tymi orderkami, kurwa, ostatnio. Uuu. No wam powiem tak, że z uwagi ostatnio na wolny czas, to tutaj coś orderków czasem ostatnio tłumię. Ale mniejsza o to. Wracając do piersi z indyka. Jest ona bez azotynu sodu, czyli konserwanta, który umożliwia niewytworzenie się jadu kiełbasianego powyżej okresu 3 tygodni. Także takiego pół kilo, kilo cheddara.
Ale to nas dzisiaj nie obchodzi. Nie omawiamy, jak gasić pożar, omawiamy tutaj, jak nie zostać zgaszonym przez środki gaśnicze podczas gaszenia pożaru. Czyli jest jeden strażak, jest drugi strażak, tu na moim ryju może być ogień, oboje gaszą, w środku ktoś wchodzi i on jest gaszony. Coś w tym stylu. Dzisiaj sobie właśnie porozmawiamy o takim zjawisku. No my tutaj na soloQ, no może są tutaj takie osoby, które znają to zjawisko. No tutaj na soloQ oczywiście w Challengerze na iście o tym mówimy. No ja się nie przyznaję, ja nie mówię, że jestem z Westa. Ja jestem z Easta. Ale jak przyjdzie co do tego, to ja tłumię to norderek w Grandmasterze na Westie i mam zwałę z was, kurwa, żeby robicie w Goldzie jakimś. Z tego mam zwałę. Jeśli ktoś mówi, że jest z Westa, jeśli w ogóle tego Grandmastera by kurwa kiedykolwiek wbił, pomijając to. Ale zwałę mam z osób, co mówią, że są z Westa. Jeśli nie mają czara na Westie co sezon, bo oczywiście z takimi też nie będę rozmawiać, bo oni są lepsi ode mnie, to o czym ja mam z nimi rozmawiać? No ale to są gracze, co grają w LCS-ie, także jak ktoś wam mówi, że jest z Westa, to ja na niego bardziej pluję, niż jakby mówił, że jest z D5 na Iście. No po prostu szczam na graczy z Westa, no chyba że naprawdę są z LCS-a. Ale jeśli ktoś jest z Westa i tego nie pokaże, no nie wiem, no dla mnie to pokazanie, że jest z Westa, przed hobby pokazał, że jest z Westa. Tutaj Trenda gasił topa co gierkę, w ogóle gierki gasił co gierkę. On pokazał, że jest z Westa, on pokazuje z jakiego regionu gry jest. A jak to inaczej, to no klauny po prostu, to są klauny z cyrku. I tak samo jak jakiś kurwa Shitsu, co kiedyś tam pierdolił, że mi wyjebie pizdę na ryj, jak w ogóle podszedł kurwa strzała, by dostał strzał na prochowca, by się tyle skończyło. Ja nie będę jakiś gangster, bo taki nie jestem, nie postrzeliłbym nikogo, ponieważ szkoda mi pójść na 20 lat do więzienia. Ale zwałem mam z takich osób jak na przykład Shitsu, tam nie wiem, Krzysztof i ma jakieś nazwisko niemieckie, co mówi, że by mi wyjebał pod jakimś PGA. A no to powiecie, nie wiem co to jest PGA, nie jeżdżę na jakieś kurwa eventy, do jakichś kurwa zjebów, bo mam wyjebane w coś takiego. Kurwa siedzę w domu i się zajmuję rozwojem osobistym, mam wyjebane w jakieś eventy, kurwa, dotyczące jakiejś jebanej kurwa gry. No ale oczywiście jebani kretyni będą mieć swoje racje. Także tutaj mówię, Shitsu Clown numer 1, na pewno znaleźliby się inni. I to jest przykład autogazu, że się sam gasi, no bo to inaczej nie da się tego nazwać.
No dobrze, ale pośmialiśmy się trochę w gierce. Znaczy poza gierką też się pośmiałem trochę w gierce. Na czym polega tak naprawdę zjawisko tego autogasu? Jeśli są tutaj u widzów w tej chwili dostępni gracze z Czalka na iście, no na przykład, no nie wiem, no tacy co tłumią gierki na tym w Czalku iście, bo uważam, że Challenger na iście to jest najłatwiejsze elo. Ponieważ tam już się wszyscy znają, wiadomo każdy gdzie. Przecież jak minujecie las, wiecie kogo sito, przecież Hormeline'a dostajecie, no to wiadomo, wygrywa ten team, którego jungler wie, kogo sitować na topie. Taki prosty przykład. Ale pomijając to, to najbardziej wpływa na to, czy to będzie zjawiskowe gaszenie, czy próba gaszenia, to czy my realnie będziemy próbować gasić, czy nie wiadomo. Czekajcie chwilę, przepraszam, bo chcę być skupiony tutaj mówiąc. Przepraszam, czekajcie. O, mnie tu wyjebało, nie chcę się myśleć, kurwa, na to tutaj. Dobra, zatem mogę gadać już dalej. Próba gaszenia jest w momencie, kiedy tutaj gracze wychodzą z tego D5, wbijają to D3, są w tym masterze, jeśli mowa iście się łasie, to w tym D2. Oni próbują tutaj gasić oponentów, ale tak naprawdę w wyniku ich próby oni sami gaszą, oni sami się gaszą. Także jak ja tutaj widzę niektórych graczy dla przykładu na iście, ja nie chcę nikogo obrażać, wprowadzając do listy tak zwanej autogazu, bo tam jest 80% graczy i w tym niestety jakaś część jest moimi widzami, a moich widzów nie będę obrażać. Mógłbym z raczką publikować taką listę i 80% to pewnie będą takie osoby. Znaczy mam na myśli Mastera, Grandmastera i Chala.
Ale tak, to w skrócie. Popełniacie jeden kurwa błąd. Jeden prosty kurwa błąd. Po co wy chcecie gasić? Co wy chcecie? Przede wszystkim musicie sobie zadać ważne pytanie. To jest naprawdę ważne w chuj pytanie. Co wy chcecie gasić? Wy musicie wiedzieć, co chcecie gasić. Zastanówcie się teraz w tej chwili. Co chcecie gasić? Macie kurwa 10 sekund. Liczę. Ogółem szybko minęło, bo to były dwa łyczki między... Znaczy dwa... Wziąłem dwa łyczki przez te 10 sekund, także szok. Ale to jest bardzo ważne kurwa pytanie. Co wy chcecie gasić? No właśnie. Bo wiecie, co jest kurwa tutaj kluczem? Wiecie, czy kurwa nie wiecie? Mi się wydaje, że nie wiecie. No bo wy próbujecie gasić, jak nie ma jeszcze niczego do zgaszenia, czy co kurwa? No bo co teraz? O czym my gadamy? Słuchajcie mnie kurwa teraz uważnie. Najpierw dajecie innym samym się gasić, a potem macie rywalizację, kto gasi kurwa bardziej. I tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Może będą większe szczegóły w przyszłości. Ale jeszcze raz powtarzam. Sami się wszyscy kurwa gaszą, z wyjątkiem tych kurwa kilkunastu graczy z czalu na iście. Wszyscy się gaszą i wygrywa ten team, który ma większego gasiciela, jak oni się sami zgaszą, czyli tak jak dodawanie z odejmowaniem. To wyjdzie zero, jeśli są te same wartości. Pozwólcie waszym przeciwnikom samym się zgasić. Pet się sam zgasi, jak nie będzie przepływ powietrza. Czy tak, czy nie? No bo nie wiem, kurwa, no nie chcę tutaj wychodzić na żadną fizyka, czy nie wiadomo, kurwa, kogo, mimo że moim zamiłowaniem jest astronomia, bardzo lubię astronomię. Jest to na pewno moja ulubiona nauka. Może o tym kiedyś będzie, kurwa, więcej informacji, może nie. Tego na ten moment nie wiemy. Jeśli nie będzie, ja się tutaj sam gaszę w tym kierunku. Ale popatrzcie w gierce, naprawdę, po prostu pozwólcie się innym zgasić i potem nie macie czego gasić. Żeby gasić, to najpierw trzeba mieć, kurwa, co gasić. Popatrzcie, prosty przykład. Czy wy widzicie gdzieś strażaków, co kurwa oblewają wodą, czy tam CO2, czy chuj wie czym, jakieś lasy? Nie. A wiecie czemu? Bo najpierw musi być pożar, czyli najpierw muszą mieć co kurwa gasić, żeby gasić. Siema. <laughs>